Dzień dobry, witam Panią serdecznie, Pani Dario. Odpowiadam na pytanie, co zadzieje się u Pani w miłości. Daria. Przepraszam, tu mi wyskakują jakieś niechciane reklamy. Co zadzieje się u Darii w miłości przez ten najbliższy czas? I Pani, tutaj mi przyszła taka myśl, jeśli pytamy o miłość, mamy dwójkę denarów, piątkę denarów. Przez ten najbliższy czas dla Pani do roku może nawet dojść do sytuacji, gdzie będą planowane już zaręczyny, które z jakichś powodów niestety, ale e, nie dojdą do skutku. Tak jakby Pani się w ostatniej chwili rozmyśliła, nie chciała. No dobra, zobaczymy, co dalej u Pani. Czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień. Ha, proszę Pani, no więc tak, parę tutaj opcji jest. Przede wszystkim, przede wszystkim tak, pierwsza, pierwsza relacja to już jest pod koniec tego roku. Tyle tylko, że jest to związek taki, który by zakrawał już na to, że będzie stały, ale jakby do wyboru wtedy w ten, w ten starszy, starszy pan od, od pani, nawet sporo, taki bardzo dojrzały mężczyzna, może pani go gdzieś nawet w szkole czy na uczelni poznać lub w jakimś urzędzie, to coś mi się tak tutaj do głowy bije. Natomiast jakby równolegle z nim od razu będzie kolejny pan, który w jakiś sposób tutaj skradnie pani serce i pomyśli sobie pani, że nie, ten tu właśnie, ten ode mnie starszy, to za dużo tutaj byłoby problemów i pani ten rozdział zacznie, bo już na horyzoncie będzie ten następny. Z nim poka- karty pokazują, że tutaj będą jakieś spotkania, będziecie dużo wychodzić, dużo razem się bawić. Natomiast też pani dojdzie do wniosku, że wow, ten to tylko taki zabawowy jest i tylko wiadomo jednego chce. I potem wkracza pan numer trzy. I ten na, najbardziej mi się podoba, czyli król denarów. To jest też, chyba pani w ogóle ma jakiś taki pociąg do mężczyzn, którzy są od pani starsi i prezentują sobą taką pewną stabilność. I proszę pani, przy tym panu numer trzy, król denarów, to może być panna, byk, ewentualnie <clears throat> koziorożec. Tu mamy dwójkę kielichów i asa buław, czyli podsumowując, co się wydarzy w rok. Będą znajomości, ale takiej prawdziwej miłości, co do której możliwe, że będą zaręczyny, bo tu są bardzo fajne karty mówiące i o miłości, i o pożądaniu, i o chemii, i w ogóle. I mężczyzna dodatkowo stateczny, może taki mało wyrywny, ale pani nim tam pokieruje odpowiednio. To jest dopiero maj dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a tu sama pani nie będzie. Coś się pani w życiu będzie dziać, natomiast dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, myślę, że to jest ten rok, gdzie pani sobie życie uczuciowe poukłada. Dziękuję pani bardzo serdecznie.